Witajcie kochani, witajcie moi drodzy. Witam wszystkich bardzo serdecznie w przestrzeni Najlepszy Moment Teraz, ponieważ jest to jedyny, niepowtarzalny, magiczny, cudowny moment teraz. Tak naprawdę żyjemy w wiecznym tu i teraz. Nasze myśli nie. One pędzą sobie. Od przeszłości do przyszłości. A najważniejsze jest, żeby świadomie żyć w tu i teraz, bo tylko w tu i teraz ty możesz kreować swoim życiem, ty możesz tak naprawdę nadać znaczenie swojemu życiu, ty możesz zmienić bieg, ty możesz cokolwiek zmienić, dostroić się do czegoś, ale tylko w momencie tu i teraz. My o tym zapominamy. Zapominamy bardzo często o naszej wewnętrznej mocy. Mamy ogromną moc sprawczą, tylko to wszystko jest uśpione, przygaszone przez sytuacje, które się wydarzają w naszym życiu. Czasami są bolesne, trudne, ciężkie, gdzie rzeczywiście nie widać tej, tego wyjścia z danej sytuacji. Ja mogę Ci powiedzieć z własnego doświadczenia. Wyjście jest bez względu na to, w jak trudnej sytuacji znajdujesz się właśnie tu i teraz. Czasami wystarczy zmienić nastawienie, dostroić się tak jakby, dostroić te swoje fale, ja to zawsze mówię, te fale radiowe, do innej częstotliwości. Ale tylko ty możesz to zrobić, bo ty masz ogromną moc, masz ogromną moc sprawczą. Tak naprawdę, kochani, udowodnione to jest nawet naukowo, wykorzystujemy minimalny procent naszego potencjału, który nosimy w sobie. My to zagłuszamy, ale pamiętaj, ty bierzesz odpowiedzialność za swoje życie. Ty jesteś kreatorem swojego życia. Dlatego inwestuj swoje myśli, to zawsze powtarzam, mądrze. Inwestuj tam, czego chcesz doświadczać. I taka rada ode mnie dla ciebie. Nie inwestuj swoich myśli w przeszłość i w to, co tobie nie służy, w to, co ci się nie podoba, w to, czego nie chcesz doświadczać. Bo jeżeli tam inwestujesz, tam kierujesz uwagę, tam kierujesz swoją energię, na przykład do przeszłości, do jakichś negatywnych sytuacji, przetwarzasz je w głowie, z automatu, z automatu zapraszasz je do tu i teraz. Co za tym idzie? Z automatu generujesz swoją przyszłość. Dlatego, kochani, bardzo się cieszę, że jesteście tutaj dzisiaj ze mną. Zrobimy sobie czytanie. Wezmę sobie jeszcze dzisiaj tę kartę z dopowiedzeniem, jak zawsze oczywiście.
Ja mam na imię Asia i to, czym się właśnie tutaj dzielę, to nie jest typowe na przykład czytanie tarota. Ja karty traktuję jako drogowskazy, jako wsparcie, jako cenne rady, jako narzędzie właśnie do takiego wsparcia i do inspiracji. Ja nie jestem klasyczną tarocistką, chociaż mam mnóstwo szkoleń, zrobionych kursów, ale ja po prostu karty czuję inaczej. Ja karty czuję bardzo intuicyjnie, całym swoim sercem. Dlatego moją intencją jest od serca dla serca, żeby w Twoim życiu zagościł spokój, radość, szczęście, żeby każdy z Was celebrował swoje życie, docenił najważniejsze siebie, zauważył siebie, wrócił do siebie. Ty masz siebie kochać, dlatego bardzo dużo tutaj mówię o miłości własnej i o tym, jak ogromną mocą sprawczą jest właśnie taki powrót do siebie, zaufanie sobie, bo wtedy słyszysz głos tej intuicji, który bardzo dobrze cię prowadzi. Tylko my też to zagłuszamy. Dlatego to, co dzisiaj usłyszysz, potraktuj to jak przesłanie, które może tobie pomóc zajrzeć głębiej w siebie i dostrzec na przykład nowe możliwości w życiu. Dlatego, kochani, zaczynamy. Zaczynamy cudowne przesłanie, rady, wskazówki na najbliższy czas. A w zasadzie na tu i teraz, bo tylko jest tu i teraz. Dlatego, kochani, co dzisiaj dla nas wszystkich? Od serca dla serca, z miłością dla Ciebie. Zrobimy sobie dwie takie i jedną taką. Tak postanowiłam, raz w tygodniu będzie czytanie, jakaś pogadanka, medytacja, tak żeby Tobie pomóc w końcu zauważyć siebie w tym wszystkim, bo to jest klucz. Klucz do szczęścia to jest miłość własna. Proszę. To sobie już zostawimy. O, kolorystycznie się zgrała. Chroń swoje uczucia. Chroń swoje uczucia. Bądź przy sobie. I tu znowu wracamy do miłości własnej. Bo gdy jest ta miłość własna, to my czujemy, jak bardzo jesteśmy przy sobie. Że nikt z zewnątrz nas nie zrani, nie skrzywdzi. Nie czujemy się źle.
A jeżeli nie ma nas przy sobie, co za tym idzie? Brak stawiania granic. Nie potrafimy mówić nie. Tak, sobie tak, oczywiście. Bo sobie mówimy nie najczęściej. Bardzo często. Wolimy sobie powiedzieć nie, niż komuś innemu. Ale tylko wtedy i znowu wracamy do punktu wyjścia. Jeżeli nie ma cię przy sobie, jeżeli nie kochasz siebie najmocniej na świecie, jeżeli nie jesteś swoim przyjacielem, wtedy tak naprawdę siebie nie znasz. Nie wiesz, co lubisz, nie wiesz, co kochasz, nie znasz swoich pragnień, lecisz z klapkami na oczach, działasz na takim autopilocie, nie poświęcasz sobie czasu, nie spędzasz czasu miło ze sobą, bo ciągle jesteś dla innych, zapominając o sobie. A tutaj jest, żeby chronić swoje uczucia, żeby siebie napełnić. Ty masz być pełnią. Wtedy to jest z automatu, że ty siebie chronisz. Bo wtedy ja mam zawsze takie ćwiczenie, zawsze sobie robiłam na początku swojej właśnie drogi, chociaż szczerze, robię je do dzisiejszego dnia, jeżeli jestem w jakiejś takiej sytuacji, nakładam na siebie taki, jakby to powiedzieć, taką bańkę. Ja czuję w tej bańce się, że jestem chroniona. Taka wizualizacja, że ty nakładasz, wchodzisz, no możesz być do takiej kuli magicznej i jesteś chroniona, nikt przez, nikt nie przejdzie, bo to jest magiczne. Nikt nie przejdzie, nikt ciebie nie skrzywdzi, nikt ciebie nie zrani. Zawsze jesteś ochrona, ochroniona swoim takim płaszczem, tak? I wtedy stawiasz granice, bo nawet jeżeli ktoś przyjdzie z zewnątrz, chce ci coś zrobić, dokuczyć, zranić, coś ci powie, co nie jest na przykład twoje, to to się odbije i wróci do nadawcy. Dlatego najważniejszą rzeczą jest bycie przy sobie, ale w takiej prawdzie. Bo co z tego, że ty powiesz kocham siebie, jak przyjdzie osoba na przykład z zewnątrz, coś ci powie, ciebie to zaboli, zrani, skrzywdzi. Ale jeżeli wiesz, kim jesteś sama dla siebie, nie ma takiej opcji. Żeby ktoś na przykład przyszedł z zewnątrz i ciebie źle potraktował. Żeby ktoś ci dokuczył, zranił, żebyś ty musiała na przykład płakać przez kogoś. Ktoś ci naklei karteczkę, która nie jest twoja, że ty jesteś taka, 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 ty jesteś taki, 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 taki. Nie, bo ty wiesz, kim jesteś sama dla siebie. To jest klucz, to jest podstawa. To jest klucz, podstawa do pięknego, szczęśliwego życia. Jeżeli nie ma cię przy sobie, ty nie chronisz siebie. Nie chronisz swoich uczuć. Tam może przyjść każdy, jak ja to mówię, splunąć tobie w twarz, poskakać na twojej głowie.
Ty to przyjmujesz. Ale co z tego, jak ty potem jesteś na wyczerpaniu? Bo twoja bateryjka się wyczerpuje. Kiedy to zauważamy? Jeżeli przejmujemy się opinią innych osób. Jeżeli co, to, że ktoś nam coś powie, to jest ważniejsze od tego, co ja myślę o sobie. To, jeżeli ty chcesz coś zrobić dla siebie, a ktoś inny przyjdzie i powie ci zrób to, zrób to, zrób to, zostawiasz siebie, ty to robisz. Ty mówisz sobie wtedy nie, innym mówisz tak. A tu to ma zadziałać odwrotnie. Ty masz mówić sobie tak za każdym razem, bo ze sobą jesteś od początku, będziesz do samego końca. Nie masz odwracać się od siebie, bo jeżeli ty staniesz się pełnią, sobie dogodzisz, siebie komplementujesz, mówisz o sobie fajne rzeczy, to wtedy ten świat na zewnątrz ciebie gra tą samą melodię, co ty. Nadaje ci na tych samych falach. Wtedy przyciągasz tak jakby te osoby do swojego życia, które również traktują cię dobrze. A jeżeli nie ma nas przy sobie, my nie chronimy swoich uczuć, bo nas tam nie ma po prostu. Dlatego rada, wskazówka dla ciebie. Chroń siebie, ale jak to zrobić? Oczywiście wracając do siebie, zaczynając od miłości własnej. To jest klucz, to jest podstawa, to jest priorytet. Dlatego o tym najczęściej tutaj mówię. Bo wiem, że wtedy zmienia się cała twoja droga życiowa. Wtedy mogą nabrać te sprawy, odwrócić się o sto osiemdziesiąt stopni. Wszystko zaczyna się zmieniać, wszystko zacznie transformować. Jeżeli ty zaczniesz siebie napełniać miłością, zaufaniem, ty masz żyć w prawdzie ze sobą, nie oszukiwać siebie. Bo co z tego, że ty dzisiaj powiesz tak, ja chcę zmienić swoje życie, chcę żyć inaczej, a i tak dalej pozwalasz sobie te granice przekraczać na przykład. Nie masz swojego zdania, nie potrafisz powiedzieć nie. To wtedy cię nie ma przy sobie. Bo jak jesteś przy sobie, ty mówisz słowo nie. Ty nie boisz się, że kogoś stracisz. O, to też jest ważne. My tak bardzo często boimy się, że jak my powiemy komuś nie, coś powiemy, powiemy nie tak, to my osobę stracimy. Ktoś coś źle powie o nas, obrazi się, odejdzie. Ale jeżeli jesteś przy sobie, ty się tego nie boisz. I to jest ta różnica, że ty jesteś w swojej prawdzie, ty wyrażasz siebie, ty potrafisz mówić to, co czujesz, a nie trzymać to w środku. Chronisz siebie, wyrażając siebie, ale tylko jeżeli jesteś, znowu wracając, przy sobie, jeżeli kochasz siebie najmocniej. Bo jeżeli kochasz siebie najmocniej, czy ty się boisz powiedzieć, że coś ci nie pasuje, że coś ci się nie podoba, że ktoś coś robi? Nie boisz się, że ta osoba się obrazi. Jej strata, nie twoja, bo ty jesteś w prawdzie ze sobą. Dlatego zrozumcie to, kochani.
Najważniejsza rzecz w Twoim życiu. Jeżeli nie jesteś na tej drodze, na której byś chciał, chciała być, czujesz się źle, ciężko, trudno, doświadczasz jakichś negatywnych sytuacji, toksycznych relacji, należy wrócić do siebie, bo wtedy życie zaczyna się zmieniać. To wszystko się odwraca. Dlatego tutaj chronimy swoje uczucia, chronimy siebie. Nakładamy na siebie taką zbroję magiczną, że nikt przez nią nie przejdzie, jeżeli ty nie dasz na to pozwolenia. To ty wyznaczasz granice. To ty mówisz, że tobie się coś nie podoba. To ty mówisz, że czegoś nie chcesz zrobić, bo akurat teraz robisz coś innego. To ty zabierasz siebie na spacer. To ty mówisz do siebie fajne rzeczy. To ty spędzasz ze sobą czas, pozwalasz sobie na to. Bo kto? To ty decydujesz o swoim życiu. To ty dokonujesz wyboru w swoim życiu. Czy to są wybory dobre? Każdy wybór jest dobry. Jeżeli jesteś przy sobie, tak naprawdę nie ma złych wyborów. Bo ty możesz czerpać z wszechświata, wszystko jest dla ciebie dostępne. Od ciebie zależy, w którym kierunku pójdziesz. Jeżeli jest ci trudno, ciężko, znaczy to nie jest ten kierunek. Bo życie powinno być lekkie, spokojne, fajne. Powinnaś celebrować życie, a nie się w tym życiu męczyć. Dlatego zauważ, poobserwuj swoje życie i wszystkiego się dowiesz. Co tam jest? Jeżeli ci się nie podoba, zmień nastawienie. Wystarczy dostroić się do innych częstotliwości. Nakierować uwagę, energię na to, czego pragniesz. A życie to ci da, to ci przyniesie. Tylko ty musisz zadecydować, co ty tak naprawdę chcesz, czego ty chcesz doświadczać. Bo to ty decydujesz, czy ty siebie chronisz, czy ty pozwalasz sobie skakać po głowie. Twój wybór, kochanie. Zrobisz, jak uważasz. Twoje życie. <laughs> Twoje życie w twoich rękach. Twoje życie, możesz zapisać swoje życie czym chcesz. Magiczna kartka, biała kartka, pusta kartka. Uważam, bo to uwielbiam ją, <laughs> chciałam powiedzieć. Uwielbiam ją, bo uważam, że wszystko w życiu jest możliwe. Ograniczenia mamy w swoich głowach. Jeżeli kierujesz się strachem, niemiłością, będziesz cały czas w przeszłości, w analizie tego, co się już wydarzyło, kto mi coś, coś zrobił, kto mnie zranił, kto mnie skrzywdził. A ty masz ruszyć do pięknego życia. Masz zapisać sobie swoje życie na nowo, swój scenariusz. Tu możesz opisać wszystko. Dlatego ja radzę założyć sobie magiczny zeszyt. <laughs> Wszystko w magii. Magiczna zbroja, magiczny zeszyt. Tak, bo życie to jest magia. I tu sobie napisz. Ja i wszystko, jaką byś chciała być osobą.
Ale ze szczegółami, że ty już taka jesteś. Że ty już jesteś odważna, pewna siebie, szczęśliwa, radosna, żyjesz w obfitości, czujesz się dobrze. Wszystko. Bo wiesz, jak ty siebie napełniasz, to potem ta energia z ciebie emanuje. I widzą to wszyscy na zewnątrz i dostrajają się do tego. Tak cię widzą. Tak jak ty się czujesz w środku ze sobą, tak cię postrzegają inni na zewnątrz. To tak jest. Magia. Kochani, tu możesz napisać sobie wszystko. Chcesz mieć szczęśliwe życie, pisz. Moje życie jest idealnie doskonałe. Opisz swój związek. Jak chcesz, żeby cię partner, partner traktował. Jaki chcesz mieć związek, jakie chcesz mieć relacje. Praca, praca marzeń. Opisz to wszystko. Poczuj to. Bo wiesz, jak my piszemy, ja przynajmniej tak mam, to ja to zaczynam czuć. Ja zaczynam sobie wyobrażać, że ja już tam to mam. I to jest piękne uczucie. I wtedy dostrajamy się, to są właśnie te fale radiowe, o której tak często o tym mówię, i dostrajamy się do tego i dostajemy to od życia na tacy. Możemy sobie z tego brać, czerpać garściami. To są te właśnie cuda dnia codziennego. Jestem wdzięczna za swoje życie. Jesteś cudem. Życie to jest dar. Dlatego należy życie celebrować, a nie cały czas żyć w jakichś męczarniach, nie widząc wyjścia z sytuacji. Kiedy nie widzimy wyjścia z sytuacji? Jeżeli nie chronimy swoich uczuć, jeżeli nie ma nas przy sobie. I znowu wracamy do punktu wyjścia. Pokochaj siebie, zapisz sobie scenariusz, jak ma wyglądać twoje życie, to ty możesz namalować wszystko. Bo ty możesz czerpać garściami. Tak jak powtarzam. Czasami trudno nam w to uwierzyć. Ale jeżeli ty zaufasz sobie, to wiesz, że nie ma rzeczy niemożliwych. Jeżeli żyjesz w prawdzie ze sobą, ty wiesz, co ty pragniesz. Ty wiesz, co ty chcesz. Ty znasz swoje marzenia. I wtedy się do tego dostrajasz. Wtedy się mówi o tych cudach. Ile osób właśnie doświadcza. Się mówi cuda. Ale to wystarczy czasami świadoma myśl, jedna. I świadoma decyzja, że ty zmieniasz swoje życie. Nawet będąc w czarnej D. Chcesz z tego wyjść, chcesz zmienić swoje życie, to trzeba się do tego dostroić, trzeba nakierować uwagę na to, czego ty pragniesz. Bo ja ci gwarantuję, jeżeli ty siedzisz, zastanawiasz się, myślisz, analizujesz przeszłość, negatywne sytuacje, negatywne scenariusze, osoby, które cię skrzywdziły, osoby, które cię zraniły, patrzysz w telewizji na jakieś wydarzenia trudne, ciężkie, toksyczne, Jakieś filmy, które cię nie wspierają. Do tego się dostrajasz, bo to ci się wszystko odciska na twojej podświadomości. To jest jak gąbka. Ty to wchłaniasz tu i teraz. No i co z tego może się urodzić? No jeżeli ty zapisujesz sobie same negatywności, zasiewasz te zaś- nasionka w swoim życiu, no co z tego ma wykiełkować? Jeżeli zasiewasz chwasty, wyrośnie ci chwast. Ale zawsze, w każdym momencie możesz wszystko zmienić. Ty w każdym momencie możesz zapisać sobie wszystko na nowo. W każdym momencie możesz zmienić swoje życie. Ja nie mówię, że teraz postanowisz, że nagle otwierasz oczy i twoje życie się zmieniło. To nie tak. Trzeba troszeczkę cierpliwości i bycia w tu i teraz. I kochaniu siebie w tu i teraz. I powrotu do siebie, bo jeżeli siebie gdzieś tam po drodze zostawiłaś, zostawiłeś, zapomniałaś o sobie, kim tak naprawdę jesteś, nie chroniłaś swoich uczuć, no to teraz trzeba zapisać to na nowo. No musisz podciskać sobie nowe ścieżki neuronowe, no bo to tak działa. Jeżeli milion razy ty sobie powtarzałeś, że ty jesteś do niczego, no to teraz, żeby to odwrócić, to musisz milion razy powiedzieć, że ty jesteś wspaniała, cudowna. Przegadać swój umysł. Trzeba przegadać swój umysł logiczny. Bo logika, ego trzyma nas w starych schematach. I cały czas tu są gryzmoły starych schematów na tym twoim życiu marzeń. Najwyższy czas na zmianę. Nie bójcie się zmian, bo ja wam mówię, że za tymi drzwiami strachu czeka piękne życie. Tylko trzeba to puścić, to co nam nie służy. Bo jeżeli ty się kurczowo trzymasz tego, co ci nie służy, no to niestety ty to ciągniesz i ciągniesz to za tobą jak smród po gaciach, za przeproszeniem. Do nowego, pięknego życia. Nie ma tak. Przykład. Jeżeli jesteś w toksycznej relacji i życie ci pokazuje, bo ty tam w głębi pragniesz. Nasza dusza wie. Ona chce wolności, miłości, radości, szczęścia. I ona tam cały czas szarpie tobą. Obudź się. Obudź się, to nie jest dla ciebie. A ty tak kurczowo się trzymasz, bo ja tak kocham. Bo to, bo tamto, bo tamto. A życie ci pokazuje, że to nie jest dobre, toksyczne. A ty dalej się tego trzymasz kurczowo. No to jeżeli ty tego nie puścisz, to nie ma opcji, że przyjdzie ci coś nowego. Fajna relacja, no bo jak? Czasami trzeba puścić to, co nam nie służy i nie bać się, bo my się boimy. Bo nawet jak jest źle, to my już to znamy. Dlatego jesteśmy do tego przyzwyczajeni. I tak te ego, ta logika, to wszystko nas trzyma, no bo znowu przychodzi logiczne myślenie. A co będzie, ja sobie nie poradzę, a co będzie, już nikogo nie spotkam, a co będzie, a nie będę miała pieniędzy, a co będzie? I w kółko są te myśli. Trzeba je przegadać. Co będzie, wszystko będzie dobrze. Tylko trzeba ruszyć do nowego, zapisać sobie wszystko na nowo. Ty masz, ty jesteś cudem, jesteś najwyższą wartością.
Jesteś prowadzona. Dlatego nie bój się. Ja ci mogę powiedzieć, nie bój się zmian. Chroń swoje uczucia i nie ma się czym martwić. Jesteś bezpieczny, a wszystko <laughs> znajduje się pod doskonałą kontrolą boskiej opatrzności i wszechobecnego porządku. Dzięki myślom i uczuciom pełnym miłości sytuacja zostanie rozwiązana w najlepszy możliwy sposób bez wysiłku. I o tym mówię cały czas. Jeżeli ty się dostroisz do tego, czego ty pragniesz, z miłością i światłem nakierujesz tam miłość, uczucie miłości, nie strachu, wszystko się rozwiąże. Dostroisz się do tego, czego ty pragniesz tutaj, do, do czego pragniesz, to sobie tu napisz. I wtedy chronisz siebie. Jesteś w tej swojej takiej bańce, że nikt i nic ci nie zagrozi. Nikt i nic cię nie skrzywdzi, nie zrani, bo ty sobie na to nie pozwolisz, bo ty siebie chronisz, ty stawiasz granice. No ale jeżeli nie masz granic, nie kochasz siebie, to drzwi są otwarte i przychodzi ci tam byle co i byle kto. Naklei na ciebie kartkę. Tu. I tu się zapisują różne niefajne sytuacje, czego doświadczasz w tu i teraz. Tak to jest, kochani. Dlatego zmiana, kochani, od teraz. Tu i teraz to jest magiczny moment. Zmieniasz siebie. Pamiętaj o tym. Zmiana jest w tobie. Nie bój się. Jesteś bezpieczny. Wszystko znajduje się pod doskonałą kontrolą boskiej opatrzności, bo my jesteśmy prowadzeni. Twoja dusza wie, twoja intuicja wie. Tylko nie macie przy sobie, nie słyszysz głosu intuicji, bo ona szepcze cichutko. Jeżeli ty to zagłuszasz negatywnościami, ty nie usłyszysz tego prowadzenia, tej swojej drogi. Dzięki myślom i uczuciom pełnym miłości sytuacja zostanie rozwiązana, każda sytuacja. Miłością, nie ze strachem. Dlatego wracamy do siebie, napełniamy siebie miłością własną, bo to jest podstawa. Wszystko zostanie rozwiązane w najlepszy możliwy sposób. Tylko sprawdzę, czy mi nie przerwało, bo ostatnio mi przerwało. Ale nie, wszystko jest dobrze. Także, kochani, cudowne rady, wskazówki. Oczywiście pamiętaj, że najważniejszy głos to jest właśnie ten twój głos taki wewnętrzny. Niech to, co dzisiaj usłyszałaś, tutaj usłyszałeś, będzie dla ciebie takim wsparciem, inspiracją. I pamiętaj, zawsze wybieraj to, co ty czujesz w swoim serduchu. Także bardzo dziękuję, że byliście tutaj dzisiaj ze mną. Jeżeli czujesz, że słowa, które zostały tutaj przekazane, rady, wskazówki, czytanie Tobie pomogły, zostaw serduszko, komentarz, podziel się swoim odczuciem. No i do zobaczenia w kolejnym czytaniu, pogadance, medytacji. Niech prowadzi Cię właśnie światło, niech prowadzi Cię miłość w życiu. I jeżeli masz coś zrobić, zrób to teraz, no bo teraz jest najlepszy na to moment. Pamiętaj, chroń uczucia, nie ma się czym martwić i zapisz swoje życie tak, takie życie, jakiego chcesz doświadczać.